Luźna gadka.
Siemano mordeczki, dzisiaj przedświąteczny i przednoworoczny odcinek. Nie ma z nami dzisiaj niestety Michała, ale może się pojawi, czekajcie na niego.
Się spóźnia, się spóźnia chłopak.
Jak to mnie nie ma?
Spóźnia się niestety.
No jestem. Hola, amigos.
Michu.
Co ty zrobiłeś?
Siemano.
Co ty robisz?
Hola.
Co ty...
¿Qué pasa? ¿Qué pasa, amigo?
Ale święta są!
No to świątecznie się ubrałem.
Jak świątecznie, jak ty masz sombrero na głowie, chłopie?
No, ja święta spędzam w Meksyku, no.
To jest Polska, nie Meksyk.
I tak się ubrałem. U nas w Meksyku jesz tacosy, burritosy i nosisz sombrero.
Co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś? Nie, nie, nie.
O co chodzi?
Dramat, dramat.
Dramat. My jesteśmy ładnie świątecznie z Damianem
Ale co?
Mieliśmy, przecież się umawialiśmy, że mieliśmy być na świątecznie, tak?
ubrani.
No i jestem meksykańsko, świątecznie. Każdy spędza święta po swojemu. O co wam chodzi?
Chłopie, weź się ogarnij, no.
No a nawet stołu nie wyczyściliście, no.
No to wyczyść.
Rurku.
<laughs> Rurko!
Rurku. Ale przynajmniej Gaduś jest ubrany. Szkoda, że nie ma sombrero.
Jak sombrero?
No mieliśmy się świątecznie.
Święta są!
No ale Gaduś leci ze mną do Meksyku.
Do Meksyku lecisz?
Zabieram go.
Nie, nie, to jest masakra jakaś.
Zabieram go.
Ja cię nie mogę.
Damian, ja nie wiem, co my z nim zrobimy.
Nie mamy dzisiaj tych rękawic bokserskich.
Nie mamy rękawic, no.
Forma boksu by się tu szybko przydała, nie?
Ale chłopaki,
Miał być family friendly content, a ja już mam ochotę po prostu...
czemu wy chłopacy jesteście tacy niesympatyczni?
No umawialiśmy się wczoraj, nie?
Umawialiśmy się wczoraj na to, że wszyscy ubieramy się świątecznie.
No to jestem świątecznie, tak się umawialiśmy.
Ale sombrero nie jest świąteczne.
Ale a widziałeś święta w Meksyku?
No, dobra, przejdźmy już do tematu, szkoda z nim gadać, on zawsze się odklei, nie?
Chłopaki, no z wami to jest taka robota. Mówiliśmy, że się ubieramy świątecznie, wy jakieś czapki, Gaduś tutaj...
No też czapce.
No nie powiem, że nie fajnie wygląda,
Fajnie wygląda.
No elegancko.
ale można było mu lepszy strój wymyśleć, jakieś mini sombrero. Myślę, żeby był bardziej ucieszony.
Dobra, chłopie, dobra.
Ze Sierry. Tam są takie mini sombrero.
Gdzie?
Ale co, zaczynamy chyba.
Z tequili Sierra. Ona się nazywa.
Okej. Dobra, lecimy, nie?
Tam są takie małe, fajne sombrero.
Zaczynamy z naszym tematem. W zasadzie nie wiem, co to miało być. To są zdjęcia z naszego roku,
To jest...
<laughs>
Tak, bo chcieliśmy zrobić podsumowanie roku dzisiaj.
ale
Co ciekawego się wydarzyło w tym roku i na co będziemy czekać w przyszłym. I zacznie Damian chyba, bo ja nie wiem, co to jest w ogóle.
Nie znasz Bagiety?
Nie.
Nie no, dla mnie to co tak go wybrałem, dla mnie osobistość 2022 roku, nie? W sensie,
absolutnie, absolutny giga czad.
Co on zrobił? Co on zrobił w ogóle?
no nie no, król dymów freak fightowych, muszę przyznać moje takie odkrycie, wprowadził taką mega świeżość do tej sceny całej freak fightowej i fajnie się jego poczynania śledzi, nie? Dla mnie takie odkrycie. Z tego powodu chciałem go po prostu wyróżnić. Uwielbiam gościa, jego konferencje, jakie tam dymy robi. Naprawdę elegancko jest, nie?
Lubisz jak zeruje sok malinowy?
Lubię też lubię.
Koncentrat. Podobno wypił 3 plus 3, a potem jeszcze 2.
Ale cukrzyca.
Czyli 8.
To już jest 6.
Ale cukrzyca wjeżdża.
Nie, 3 plus 3 plus 2.
To jest 6.
A, dobra, z tym film, dobra.
To jest 6. To wypił 6 soków.
No ja, no elegancko, no.
Także wybitny matematyk, wybitny
Osobistość medialna, no.
osobistość medialna. Pozdrawiamy Michaela Bagietkę.
A, to też, dobra, tylko moje na razie zdjęcia lecą, no to okej, no to jest openerek. No bo co, Michu też byłeś.
Co
Byłem.
Trzeba przyznać, bo...
roku jest Opener.
Ale nie, no w tym roku był po chyba 2 latach przerwy, dlatego tak wybrałem jako taki znak takiej normalności, wiecie, powrotu do...
No dobra, faktycznie nie było w zeszłym roku.
W ogóle to tam do festiwalów, do koncertów, że to wszystko tak już fajnie ruszyło i z tego powodu tak go wybrałem, no bo to największy festiwal i taki symbol, nie, tego powrotu.
Było pozytywnie?
Nie no, oddał Opener.
Oddało.
No oddał, oddał.
Właśnie nie przedstawiliśmy się chyba.
Pozytywnie.
A no nie.
Nie, nie przedstawiliśmy się, ale no wiadomo, ten przystojny, ten miał być inteligentny, ale nie jest. I proszę
Meksykański.
Pozytywny.
Pozytyw.
Państwa, człowiek pozytywny.
Dziękuję, tak to ja.
<laughs>
<laughs>
Trochę spóźnione, ale jesteśmy.
Ale jest. Najważniejsze, że zostaliśmy przedstawieni i lecimy dalej.
A, no to teraz jest Pasut.
No, Pasucik.
O, tego to znamy.
No, tego to znacie. No to jak Bagieta był takim odkryciem roku, to on jest człowiekiem roku freak fightów, nie? Według mnie to takie, no też prowadził taką mega świeżość, zawsze jak się przygotowuje do tych konferencji, zawsze jakieś multimedialne, że tak powiem, przedsięwzięcia ma.
Robił luźną gadkę, zgapił.
No tak, no zgapił od nas content, no.
Zgapił od nas content, to jest niesamowite. Panie Pasut, my byliśmy pierwsi.
Nie, ale Pasut to jest niesamowity.
My robiliśmy dymy, zanim ty robiłeś w fejmie.
Ej, my musimy też chodzić do ludzi z alkomatem. To jest super postawa według mnie.
Czemu z alkomatem?
No nie widziałeś tych TikToków?
Pasuta?
No.
Nie.
Jak Pasut chodzi przy Newonce Radio z tym. Przy Newonce, kurczę.
<laughs> Radio.
Nie pamiętam. Nie, ja dzisiaj jestem dzisiaj zmęczony.
Jest zmęczony.
Właśnie
Jakby to Casio powiedział...
<laughs> Zmęczyłem się. <laughs>
Don Casio zmęczony.
No tak, no co
Hubert przystojny,
zimno jest, trudne
zrobisz dzisiaj, no.
zmęczony.
warunki, wiecie.
Tak, no.
Zimno, tak, no niestety, ale
Gołoleć. Jak w ogóle te gołoleć przetrwaliście? Ostatnio w ogóle jak człowiek na chodnik wyszedł, to się ślizgał cały czas. Też się wywróciliście, a 2 razy.
nie, ja się nie wywróciłem ani razu.
Wiecie co, no u mnie w Meksyku w zasadzie to tak średnio, nie,
Nie ma?
Jesteśmy w
no.
A co to
Polsce, Michu.
A jak to? Ja w Meksyku.
Chyba myślami.
No.
No, ja sombrero, święta w Meksyku.
Dobra, następne foto.
Tobie to trzeba chyba...
A to...
O, to moje foty.
No już twoje.
No to jest High League, gala High League. Najbardziej chyba zadymiona gala w tym roku, na której Luźna Gadka miała okazję być, robić wywiady.
I co? I było fajnie, niebezpiecznie, sympatycznie!
No, bo nie no. <laughs> No, gruby event, w szczególności jak nas zamknęli w tej, nie wiem, w tej hali, nie?
Gruby event.
Chyba tak to trzeba, w Mediarumie, ale to tak naprawdę była taka hala, taka przy Ergo Arenie.
W Mediarumie.
No trzeba przyznać, że jak tam nas zamknęli i ochroniarze, że tak powiem, stali, nikogo nie wypuszczali, no to ci powiem, to tam na zewnątrz po prostu
Co tam się na zewnątrz działo, jakie tam filmiki były, Boże.
Braliście udział w
dramat, nie?
Białe kaski.
bijatykach?
No oczywiście, że tak. Stary, tam co chwilę wybuchało, jak ja stałem na trybunach, to co chwilę jakieś burdy wybuchały.
Tak.
To było...
No pamiętasz, jak obok nas bójka normalnie wybuchła?
Tak, normalnie stoimy z Damianem i tam się ludzie naparzają. Boże, to było... Kurczę.
No chyba po to przyszliście na High
To była gala freakowa, ale...
Co, nie,
League, nie?
To w sensie, no więcej ludzi oglądało walki na trybunach niż w oktagonie.
tak, a... No nie, to było dużo ciekawsze, co się dzieje na trybunach, bo tam nagle, wiesz, 10 walk, a w oktagonie nikt tego nie oglądał, bo tam nudy były.
Totalna odkleja, no. Ale masz zabawę.
<laughs>
Hubertus.
Dobra, lecimy dalej.
Nie.
O!
Jest i ta typiara z paletką.
O, jest typiara z paletką.
To z paletką?
Paletka.
Ale typiara z paletką w tym roku lepiej wypadła
Lewangolski?
niż typ bez paletki z piłką.
Z piłką.
Z
No.
Z piłką.
piłką.
Bez
Piłką.
Z piłką.
paletki.
Bez paletki z piłką. No, to jest zdjęcie, w zasadzie taki mem, który obrazuje ten rok sportowy chyba.
Nie, no ale Iga Świątek, taki może tutaj delikatny content sportowy, ale no przykozaczyła w tym roku, co tutaj dużo mówić, nie?
Lewy jeszcze myślał tutaj, że obroni ten rok i będzie na jego korzyść, no ale
Nie, no co ona w tych wielkich szlemach robiła?
Nie ma szans.
wyszło jak wyszło, no cóż.
Ale dobra, wyszliśmy z grupy, cieszmy się. Po 36 latach.
Dobra.
<laughs> Już nie komentujemy tego nawet.
<laughs> Nie komentujemy, nie?
No dobra, niech wam będzie.
Dobra. O!
<laughs> Puh!
Teraz lekki content patologiczny.
Puu! O, jaki post? Dzisiaj family friendly.
Family friendly content dzisiaj
No właśnie widzę,
Przecież.
miał być, ale
nie?
No przecież to jest najsłynniejszy wywiad.
Alan...
Bardzo fajny, merytoryczny, z dużą dawką epitetów.
<laughs> Puh, puh, puh,
Jakby ja
Wywiad roku.
puh.
Alana szczerze podziwiam, bo on w każdym wywiadzie naprawdę prezentuje wysoką kulturę i jest po prostu
Ja nie. Jak ty?
Sobą.
sobą i ludzie to lubią, ludzie to kochają, jest autentyczny i przy tym bardzo merytoryczny.
Polecam wam przeczytać transkrypcję tego <laughs> wywiadu, jest fantastyczny.
Pu, pu.
Ten wywiad w całej Europie, w świecie, nawet w Meksyku ludzie oglądają. Naprawdę to jest...
To jest worldwide viral, nie?
Będziesz chyba jedyną osobą w Meksyku, która to obejrzy.
Tak. Stary, zobaczysz, że nie.
Jestem od ciebie młodszy.
No to młody.
No, właśnie. Ale mam spanko, panowie.
O!
<laughs>
Są i moi przyjaciele z Meksyku, moja rodzina.
I chyba, no w zasadzie nie chyba, no najlepszy mecz na tym mundialu, Polska-Meksyk.
Tak.
Ewidentnie uznany za najlepszy mecz.
Ale ci się pomyliło. Najgorszy.
Nie, jak? Ty chyba nie oglądałeś.
Najlepszy z tych najgorszych.
Najlepszy z najgorszych.
No tak, no.
Nie, bardzo dobry mecz.
Pierwszy z najlepszych najgorszych.
Stary, ja naprawdę oglądając mecz Polska-Meksyk czułem się, jakbym był w polskiej trzeciej lidze, mecz Olimpia Grudziądz Zawisza Bydgoszcz.
Meksyk.
No po prostu spektakl. Poziom piłkarski nie odbiegał wcale od Olimpii.
Myślę, że Olimpia przewyższała.
Ale starali się chłopacy, naprawdę super atmosfera na trybunach, nawet wybaczy Lewandowskiemu tego karnego.
Dobrze robili, no. Dobrze robili.
Mecz naprawdę na dobrym, wysokim poziomie. I co? Tyle. Piękne zwieńczenie roku.
Futbol na tak ogólnie.
O! Alan Kwieciński z Argentyny.
No i widzisz,
<laughs>
Ale Alan i Emiliano podobni.
a mówiłeś, że nie poszło wiralem po całym świecie, a widzisz? Nawet Martinez. Nawet Martinez już widział Alana.
Ej, ale Alan i Emiliano też mają L tam, więc ja widzę takie podobieństwo.
No, mogliby duet zrobić w ogóle. Ej, tak jak jest ten Alanik i Sequento, tak Alanik i Martinez.
Martinez. No nie wiem, ja widzę potencjał. Ja widzę potencjał w tym.
Jest.
A kto z was to wybrał, bo ja nie? A dobra, Messi? No dobra. Kto, ty?
No raczej.
A, raczej nie inaczej, no.
No przecież to jest oczywiste. No przecież to zdjęcie jest niesamowite według mnie. Jest przepiękne.
Hmm?
Jeszcze ten wzrok tego Katarczyka. Coś pięknego według mnie. To jest...
Tak, w ogóle, czajcie, gościu, w ogóle to sobie on musiał pomyśleć, ten sympatyczny Katarczyk, w sensie
No <laughs> serio!
No ale
<laughs> Martinez odbiera nagrodę i gościu sobie robi takie coś. Myślę, że ten Katarczyk, ciekawe jakie tam procesy u niego w głowie zaszły. Co się tu odwaliło, nie?
może też oglądał Alana wcześniej, nie był zdziwiony.
Myślisz, że do Kataru też dotarł ten?
Myślę, że wszędzie.
Ale przepiękna jest ta fota. Naprawdę mi się tak podoba to zdjęcie.
Nie, no jest elegancko,
Ale
Zwieńczenie mundialu.
no.
chyba lepsze będzie następne.
O nie, no to jest najbardziej bezsensowne zdjęcie tutaj, no.
O tak! O tak! Jak
No
Nie no.
bezsensowne zdjęcie, chłopie.
co one pokazuje, no stary, no.
Pokazuje zwieńczenie pięknej kariery Lionela Andresa Messiego, podnoszącego
Nie no. Nie no. Nie no. Gościu z piłką.
Z
Co on zrobił?
puchar Mistrzostw Świata.
piłką!
Strzelił gole z karnego tylko i wszyscy się cieszą, no.
Jak strzelił gole z karnego tylko?
No strzelał gole z karnego, no.
Ale te zdjęcie jest...
No strzelał gole z karnego, ale...
No i nic więcej. A Mbappé to co?
Nie, no strzelił normalne też. Co ty teraz mówisz?
No ile tych normalnych?
Ej, ale panowie, te zdjęcie w ogóle jest historyczne, bo ono pobiło rekord polubień na Instagramie, więc to jest wydarzenie w ogóle nie roku, to jest wydarzenie
Nie, no weź. Jajka.
LUŹNA gadka nie lubi tego.
wszechświata.
LUŹNA gadka lubi to.
Nawet Gadek nie lubi.
Nie.
Nie, ja się wkurzyłem.
Gaduś jest zadowolony na 100%.
Ja się wkurzyłem.
No przecież naprawdę ale nie cieszyłeś się, kiedy on podnosił ten puchar?
Co to jest za Mi było smutno, jak Ronaldo odpadł i płakał.
No.
To było smutne. Mi było przykro po prostu. A Messi, no...
Messi to zrobił dla Ronaldo.
Tak, myślę.
Tak.
Dla kogo?
Dla Ronaldo.
Rolando?
<laughs> Rolando.
Rolando.
<laughs> Cristiano Rolando.
Roland Garros.
Rolando.
No nie, no, ale popatrz, jakie to jest piękne. No zobacz chociaż to zdjęcie. No spójrz.
Widzę.
No i co? Uważasz, że... Patrz, jaki on jest uśmiechnięty, zadowolony z życia.
Jestem zawiedziony, no. Zamiast dać naprawdę w tym roku rzeczy, które były ważne.
Co miałem dać? To jest ważniejsze w tym roku.
Zobacz, jakie były. Był Michael Bagietka, był Alanik, był Pasut, to ty dajesz Messiego, no.
Pasut.
Przecież Messi już jest passé, no. Spoko, wygrał te Mistrzostwa Świata.
Jak passé? Jak wchodzisz na TikToka, nie masz Messiego cały czas?
Nie.
Serio? To tylko ja tak mam?
Może w meksykańskim TikToku tego nie ma.
No, nie, no u nas w Meksyku to Messi, nie no.
Dobra,
Pasut, Fame MMA, High League, takie rzeczy.
a jakie wydarzenie Meksyku w tym roku?
<laughs> Odpadli z grupy.
Co się wydarzyło?
Nie no, są wszyscy zadowoleni, że w tym równie ważnym meczu dla nich Ochoa obronił karnego Lewandowskiego.
Tak.
To jest prawdziwy sukces.
No Ochoa, to Ochoa.
Bo czoła oddaję.
No.
On tak, on na mundialach dobrą robotę robi.
No.
Ale dobra, lecimy dalej, bo Michu widzę, że jest
No już nie ma dalej, już
Nie ma
niezadowolony.
nie ma dalej.
dalej?
Jak nie ma dalej?
No nie ma.
No nie ma.
A ja chciałem sobie...
<laughs> Lecimy dalej.
No nie.
Co w przyszłym roku? To jest pytanie.
No właśnie, Hubert, co w przyszłym roku?
Na co czekamy? Nie było nic o Taco Hemingwayu. To jest ten moment. Hubert Karnat i co o Taco?
<laughs> Nie, ale ostatnio 2115 wydało płytkę i Taco jest tam gościnnie na dress code.
No i jak? I znowu lipa?
I dobry ten kawałeczek jest.
Kawałek jest dobry, zwrotka jest dobra, ale ten autotune...
Ej, on nie brzmi jak Taco, nie?
Ja nie poznałem w ogóle...
No, to prawda.
Dokładnie, ja w ogóle nie poznałem, że to on. I musiałem przesłuchać tą piosenkę 3 razy, żeby ogarnąć, ty, faktycznie on tu jest, bo myślałem, że oni tylko sobie tak o wpisali, feat, Taco Hemingway, koniec. Ale nie.
Czyli wypadł dobrze, nawet nie poznałeś.
No właśnie, ja jeżeli nie poznałem, to chyba nie aż tak dobrze.
Ale zdradziłem twoje personalia. Przed chwilą.
Znowu?
No. No nie.
No, to ja idę spać.
Przyda ci się sen.
Już go nie zobaczycie. Twój Instagram wybuchnie po tym odcinku, no ale trudno.
Ja bym chciał...
Ale obstawiasz, że 2023 to będzie ten rok, w którym wreszcie wyda, czy nie?
Boże, to już będą 3 lata.
W sensie nagrywamy jeszcze przed końcem roku, może nas zaskoczy, że nie wiem, w Sylwestra wyda czy coś, ale no wątpię, nie?
On ostatni raz... Ale to by było coś. Ale bym słuchał.
Ale to było...
O
O Jezu.
Byś katował?
ja!
Jakie smęty by poleciały, o Boże.
Normalnie Sylwester.
Ale to musiał być tragiczny Sylwester.
Ci się podobał Kuban na okrągło, chłopie.
No, to była dobra, sympatyczna nutka. Z przekazem.
No, no i taką ma taką każdą.
<laughs> Damiano, co u ciebie?
Na co czekasz?
Na co czekasz?
Nie wiem, no.
Messi już wygrał puchar, to nie ma na co czekać, nie?
No właśnie Messi już wygrał puchar, to w sumie, no nie wiem.
Mundial już był.
No.
Opener.
Nie, w tym roku ten, nie wiem, czy pójdę. Zobaczymy. No nie wiem, na co czekam. Czy tak myślałem, no niech się wszystko rozkręci w tym roku po prostu, nie?
Ja nie wiem, ja nie czuję vibe'u tego Openera jakoś.
Rozkręci się.
W swoim tempie. Żeby pozytywnie było, tak jak w tym.
Ile razy byliście na Openerze?
Dwa.
Ja byłem 3 razy.
I co, oddaję czy nie?
Oddaję.
Tak?
3, no 2,5.
Ale to się opłaca ogólnie?
Nie, ale oddaję, <laughs> nie.
Nie, ale oddaję.
<laughs>
Ale widzieć Damiana na Openerze to jest sama wartość. Ja naprawdę, mnie nie interesowały te koncerty, ale Damiano pozytywnie to jest
Mnie też.
Oddał po prostu, Damian oddał.
Daj mi przymierzyć sombrero.
Nie.
Daj mi.
Nie. Nie, bo zwyzywałeś moich braci z Meksyku, naszą kulturę.
No zresztą, dobra, Michu,
Masz brata w Meksyku.
Nie, nasze bracia i nasze siostry i naszych braci zwyzywałeś.
<laughs>
Nie dostaniesz sombrero.
Czemu zwyzywałem? Nikogo nie wyzywam.
Nie, powiedziałeś, obraziłeś naszą kulturę, nasze spędzanie świąt.
Bo mieliśmy się ubrać świątecznie względem Polski.
No i zapraszam do Meksyku, tam tak spędzamy święta.
No dobra, to kiedy jedziesz?
No, już za późno.
Aha.
Już jestem.
Jak jesteś?
No.
2023, na co ty czekasz? Bo ja w sumie takiego wydarzenia jednego nie potrafiłem wybrać, a ty coś masz takiego, że kurde.
Ja liczę, że będzie pozytywnie.
No to wiadomo właśnie, z takim przekazem, nie?
Że, o, ja mam takie bardzo głębokie przemyślenia, że będzie taniej.
<laughs>
Nie.
Jak to
Nie będzie.
<laughs> Nie.
nie? Że może inflacja spadnie.
Tak.
No nie.
Mhm.
Co takie tu wkraczam znowu w politykę.
Ale myślę, że prędzej się do Hogwartu dostaniesz.
Nie ma Oskarinia, więc...
Zobaczymy.
Nie, nie, ale w politykę nie wjeżdżamy, panowie.
Nie wjeżdżamy.
Nie.
Chociaż jakby był Oski, to
No właśnie, bo to powiedziałem przed chwilą, nie?
<laughs>
ojej.
Brakuje Oskarinia.
Brakuje, no.
Szkoda, że go z nami dzisiaj nie ma, nie?
Szkoda, bo polityczny content by był.
Jak nie ma?
Coś...
Siedzi tam siedzi, w operatorce dzisiaj ładnie,
Jak to?
No dziś zarządza preską.
elegancko.
Nie, dzisiaj, no.
Dzisiaj Oskarinio pomaga nam, tak jest.
Tak. Bez niego
Ale kawkę popija sobie elegancko chłopak.
by tutaj nas nie było po prostu.
Zmęczony też jest chyba, co?
<laughs> Też jest.
<laughs> Też jest zmęczony dzisiaj.
Chłopaki dzisiaj zmęczeni. Ej, mogliście zrobić takie duo, dwóch zmęczonych <laughs> dzisiaj.
No. Ta, no.
Ale ja nie jestem aż tak, w sensie spać mi się chce, nie?
No, zmęczony, no.
Ale zmęczyłem się po prostu wczoraj.
Wczoraj niby wcześniej poszedłeś spać.
No, ale jakoś...
Spokojny wieczór, gdzieś tam telewizja, jakiś Netflix, coś.
Ta...
Ale nie wyspałeś się, no.
Jak widać. Nie, nie, po prostu mnie ta zima męczy. Ja nie lubię zimy.
No, no.
Ja muszę chyba faktycznie z tobą do Meksyku polecieć.
Dlatego zapraszam do Meksyku, no. 25 stopni, ciepełko. Plaże piaszczyste, palemki, drinki z palemką.
O, ja, ale ojeju.
Ojej, no właśnie, a przed chwilą jeszcze wyzywałeś. Tak się spędza święta w Meksyku.
Dobra, rozmarzyłem się i chyba mogę iść spać,
No.
To w Meksyku też mają choinkę?
panowie.
W Meksyku palmy mamy.
A, no elegancko.
No.
I palmy na przykład ubieracie w bombki?
No, nie. No właśnie, jak to wygląda?
Jak chcesz, to możesz ubrać.
Serio?
No.
Ale fajnie.
No.
Ej, podoba mi się to.
Ja zabieram Gadusia i lecimy na wakacje życia. A wszystko.
Zabierasz Gadusia? Będziesz wstawiał z nim foteczki?
Tak, tak. Będę go rozsławiał w Cancun, w malowniczym Cancun.
W Meksyku. Dobrze, to pozdrawiamy ludzi z Meksyku w takim razie.
Kupimy mu sombrero, idealnie na jego głowę.
O! Będziesz szukał sombrero dla niego, nie?
Tak, tak, będę chodził po
W specjalnym rozmiarze.
Tylko pamiętaj, żeby nie kraść.
bazarach. Nie, nie, kupimy mu najlepsze sombrero. Mam nadzieję, że się znajdzie na taką dużą głowę jak jego.
Ej, ale on ogólnie ma dużą głowę. Ja myślałem, że on jest trochę mniejszy.
A w zasadzie to jest
Ale się dzisiaj cieszy. Oj, przysuwa nam się, ale się cieszy. Jest naprawdę pozytywny, no.
<laughs> Jest pozytywny, jest sympatyczny.
Sympatyczny. Ale nadal nie mamy dla niego imienia.
nazwy takiej, konkretnej nazwy mi brakuje.
No.
Chociaż gaduś
Konkretne.
Wymyślimy.
brzmi dobrze.
Gaduś brzmi dobrze.
Dla mnie to jest konkretna nazwa.
Konkretna, pozytywna.
To jest.
No i tym pozytywnym akcentem zbliżamy się do końca tego jakże
Roku.
Merytorycznego odcinka.
merytorycznego odcinka, merytorycznego roku, jeśli można to tak nazwać. Dzięki, że byliście z wami, z nami, z wami.
Z wami byliście.
<laughs>
My byliśmy z wami, my byliśmy z wami, wy byliście z nami, a byli dokładnie pozytywny, przystojny i inteligentny.
Z wami, vamos Argentyna! <laughs> Inaczej.
Wasze ulubione trio i śledźcie nasze sociale i widzimy się w kolejnym odcinku.
Dobra, pokaż to sombrero.
Yo! Nie zabieraj, no.
Siema.
Siemano.
Luźna gadka.
To my, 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 to my.